Siemano, widzowie, witam was bardzo serdecznie na kanale MacTom C S. No i dzisiaj długo zapowiadany odcineczek, w sensie no miał być dawno, odcineczek z oceniania ekwipunków, to już będzie chyba siódmy odcinek. Eee, tutaj był, no zresztą sprawdzimy sobie dla pewności. Ogólnie fajnie ostatnio oglądaliście, że tak powiem, mój kanał, tak, siódmy odcinek teraz będzie. E, oczywiście suba dzwoneczek zostawcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, no bo, e, teraz będzie się co kilka tam dni znowu pojawiał content C S-owy. Ostatnio była trochę przerwa, no bo jakoś tak nie miałem za bardzo pomysłu właśnie co nagrać, zapomniałem o tej serii oceniania ekwipunków. Dobra, lecimy już z ocenianiem, żeby tutaj w tyle nie zostawać jeszcze bardziej. E, nadrabiamy, ostatnio skończyliśmy na Meneliksie. E, dzisiaj tak, Lakalut, Elektryk, Dyzius, Dywius, Dyzius. E, no i zobaczymy, czy zdążymy jeszcze kogoś dalej. E, zaczniemy sobie tak, jak wcześniej wspomniałem, od Lakaluta, zobaczymy, co on tam w swoim ekwipuneczku posiada. Jak będą jakieś ciekawe crafty bądź skinki, no to sobie je obczajmy w C S-ie. E, w C S dwa oczywiście. E, możliwe, że za niedługo też będzie jakiś skrzydłowy, czy M M, coś z gameplayu, bądź może zaczniemy jakąś nową serię, ale to już zobaczycie w przyszłości. E, po prostu śledźcie, tak. No i openingi. Jakbyście chcieli jakąś zobaczyć, macie w sumie jakąś ciekawą skrzyneczkę, e, opłacalną, bo różne tam są statystyki opłacalności skrzynek, no to po prostu podsyłajcie, e, mi tam, dawajcie znać, czy to na Discordzie, czy na streamach, to po prostu też jakieś openingi będą kręcone. E, Steam ostatnio, no, strasznie zasysa, że tak powiem. E, dobra, lecimy ogólnie z ekwipuneczkiem. Tak, trzy tysiące, więc no to nie jest mały ekwipunek, to nie jest mały ekwipunek, to jest, bym powiedział, nawet dla takiego przeciętnego gracza duży ekwipunek, w sensie drogi, trzy tysiące. Ehm, Bam, Bombing Game, okej. Fajna, fajna koska. Freehandy troszeczkę w C S dwa się poprawiły, więc sobie spójrzmy. E, no, w sumie to wygląda tak schludniej niż w C S dwa. Mi się w C S dwa, znaczy w C S G O, w C S G O mi się kompletnie nie podobało, a tutaj, kurczę, to jest niby słaby stan chyba jakiś, no nie? zero dwadzieścia dziewięć praktycznie. I ma to ostrze tak zdarte, ale no ma to swój klimat, ma to swój klimat taki, kurczę, bym powiedział, nie wiem, jakiś z graffiti mi się kojarzy, no nie? No w sumie to chyba o to chodzi w zamyśle tego skina. Dobra, dalej mamy tak, Glocka Gamma Dopplera Phase cztery, okej, no czyli to jest jeden z tych lepszych face'y, face'ów. Do tego mamy jeszcze naklejkę Huntera, no niby niezbyt drogą, ale to może fajnie wygląda, też sobie sprawdzimy. Tak jak mówiłem, jak są jakieś ciekawsze skinki, to będę spoglądał. Okej, no taki zieloniutko-turkusowy Gamma Dopplerek. Starty ma strasznie przód. To jest... Okej, no bo to Factory New nie jest niemożliwe, no nie? E, no i ten Hunter, o jak tak na przykład zrobimy, to o, ale elegancko to wygląda. No wiadomo, to jest holo, więc różnie tam się to mieni.
No spoko, spoko, jak najbardziej. E, wróćmy sobie do ekwipuneczku. No i teraz mamy tak, zabójstwo potwierdzone, czy bardzo fajny skin. Emeczka budżetowa, ale spoko. Brakuje ci jeszcze jakiejś awupki, ale z tego co widzę, to na przykład woli sobie coś niecoś poinwestować. Skrzyneczka operacji White, yy, nie, Ri-, Riptide, ja chciałem Whitefire powiedzieć, no bo to też operacyjna, tak. Riptide, jak to cenowo w ogóle wygląda? Sobie sprawdzę z ciekawości, niech się tego załaduje. Ta płyta wygląda w ogóle jak z Fortnite'a. Ej, no serio, <laughs> jak z Fortnite'a. No i tutaj jeszcze emeczka ewentualnie alternatyw-, alternatywnie A jeden S, Digielek, M P dziewięć, I siedem i tak dalej, czyli jakieś tutaj podstawowe bronie. O, podstawowe bronie też są. E, to tańsze, tańsze może skinki, ale że tak powiem do tych głównych broni, którymi się gra, no to tutaj zostało doinwestowane ładnie i tym bardziej, że to są ładne skiny. Em, nie są te pieniądze jakoś zbędnie wydawane na jakieś statraki, tfu na statraki, są ewentualnie właśnie w spoko stanach, czyli field tested, tu na well worn nie będzie nawet aż tak tragicznie to wyglądać. I tutaj też field tested gloczek. Bardzo fajnie zarządzony finansowo, że tak powiem, ten ekwipunek. Mamy część inwestycyjną, mamy część z zarąbistymi skinami, no a to się wszystko mie-, mieści w niecałych trzech tysiącach, e, więc no, o, ej, ale jest stabilizacja tutaj, co jest? Jak to w ogóle <laughs> dziwnie wygląda. I to, aha, bo to jest po prostu jeden dzień, okej, ale dziwnie strasznie. Strasznie dziwnie to wygląda, szczerze. No zobaczcie tutaj, to też na jednym nie potrafiło tak odbić, a tu jest taka siup. Lol. Okej. No dobra, przechodzimy sobie do kolejnego ekwipuneczku już tym razem. Będzie to e, elektryk. Okej. A twój ekwipunek Lachalut, no oceniam na, na fajny. Fajny. No może między fajny a bardzo <laughs> fajny, taką skalę ustalę. No nie jest taki zarąbisty ekwipuneczek, wiadomo, no nie, no bo zarąbiste to takie, co robią wrażenie. To też tam pewnie i mamonki musi być więcej i na przykład, o, tutaj jest ciekawą sprawą to, jak są dobrane kolorystycznie też te skiny. E, czyli mamy tutaj, czy to właśnie Umpa, e, co tam był? To był ten, jak to się nazywa po angielsku? No płomień to się nazywa, tak? Po, po, po tym, po polsku? Żar, czyli to będzie Deagle, jakie? <laughs> Nie, dobra, nieważne, no nie? Mamy Asimov, mam Whitefire'kę, czyli pewnie C T Terro, tak przypuszczam, bo M cztery N S jeszcze mamy cesarzową, bardzo fajne skiny, do tego wlatuje alternatywnie tutaj nieco tańsza, o ponad połowę M cztery A cztery, Digielek. Uuu, a ciekawe ile tutaj jest blue na tym, na tym pięć siedem.
O kurde, a to nie jest dużo jakoś? Ja nie wiem, jak się yy, ogólnie ten Case Hardened, jak się niebieski rozkłada na pięć siedem, ale przecież ty masz tu całą tą pseudo lufę, no nie? Nie wiem, w pistolecie się raczej to lufą nie nazywa, tylko inaczej, ale cały ten przód jest niebieski. O lol. Ej, to ciekawe. To jest dziwne strasznie załamanie. No dlatego mi się nie podoba ogólnie Case Hardened jako skin. Dla mnie to jest obrzygane, ale no tego niebieskiego to masz jednak sporo. Nie wiem, ciekawe, czy coś jest za to. Może dać w sumie znać w komentarzu bądź na Discordzie, to powiem w następnym odcinku po prostu oceniania, że czy coś jest to więcej warte. E, Uspik też bardzo fajny, dobrany też stylistycznie do tych poprzednich broni. Bardzo fajny ekwipunek. O, jeszcze magazyny są. Paper, Glitter Cases, tutaj Holo Gold też trzydzieści dwa jeszcze. I kapsułek masz osiemset trzynaście. Ej, bardzo mnie cieszą wasze ekwipunki, no nie? Szczerze, zarąbiście, że <laughs> jesteście moimi widzami. Bo, kurde, no ogarniacie, widzę, no nie? Bo macie tak, fajne skiny, yy, nawet nie aż takie małe ekwipunki i o to chodzi też, że przekminiacie sobie łączenie zarąbistego, że tak powiem, zestawu do grania, czyli play skinów i jeszcze dodatkowo macie posortowane, że tak, no bardzo fajnie powiem, inwestycje, no nie? Trzy magazyny, gdzie w sumie mogłeś to wszystko upchnąć prawie że do jednego. No wiadomo, tutaj by się te kapsuły i skrzynki trochę nie pomieściły, ale pewnie ten papersy są niedużo warte, więc w sumie jakbyś nie, no część mógłbyś się pozbyć, po prostu o to mi chodzi. O, dobra. Ale fajnie sobie posortowałeś, plusik dla ciebie, też bardzo fajny ekwipunek. No i teraz lecimy do e, tutaj z, zu, nie wiem, Zuzis, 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 nie wiem, może na Steamie byś miał Sabow zero cztery, okej. Sabow zero cztery, sprawdźmy sobie ekwipunek tego oto użytkownika. No oczywiście przypominam, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem na kanale, łapeczkę w górę i napisać komentarzyk. A jeśli wy chcecie wziąć po prostu udział w następnym odcinku z oceniania ekwipunków, bądź jeszcze następnym, bo nie wiem, czy zdążę wszystkich tutaj osób ocenić ekwipunki, no to wbijajcie do mnie na serwer Discord e, MacTom Corp, macie link oczywiście w opisie. No i do, na kanale ocenianie ekwipunków zgłoście swój ekwipunek. Możecie ewentualnie, tak jak tutaj napisałem, fajnie by było, gdyby poza linkiem dodany był też krótki opis. Osoby, które no ewidentnie opuściły Discorda, bądź w sumie to będę sprawdzał, no to nie będą miały ocenianego ekwipunka, no bo to jest dla widzów, no nie? A jak opuścisz Discorda, tak średnio jesteś widzem. No i co, ekwipunek nam się załadował? Załadował nam się, ok, mamy tutaj no szesnaście złotych, nie ma co tutaj wybrzydzać. Zobaczymy, czy po prostu jest to ekwipunek typowo z dropów z grania, czy coś tutaj było budowane. Eee, no to mogło dropnąć, nie wiem jak, nie, to to pewnie jakaś skrzyneczka była otwierana, bo co to jest? To jest Minimalware z rewolucji, nie wiem, średnio, chce mi się wierzyć, że to dropnąłeś, chyba się nawet nie da, przecież jak to ze skrzynki jest. Um, co my tutaj jeszcze mamy?
Naklejeczki. No nie, no to dobra, no nie ma co za dużo oceniać. Tu jeszcze jest jakiś krawcik z, pa z papierów z Paryża. E, tutaj też, wiadomo, Paryż teraz to jeszcze mniej warty. No co, lecimy dalej, no spoko, ale wydaje mi się, że jakbyś wszystko to sprzedał, to byś może dostał te ile? E, szesnaście policzyć, nawet, nawet policzyć czternaście, tam naklejki. Um, odjąć prowizję, byś miał dychę około na, nie wiem, kupno kałacha elitarnego, M-ki do tego, przypuśćmy, nie wiem, co jest, czy nitro jest tania? Nie, flashbang, M K flashbang, kałach elitarny, U S P flashbang, bądź nie wiem, co tam możesz sobie kupić. No, dużo jest opcji tych, tych tańszych budżetowych skinów. Ja w sumie sam zrobiłem odcinek, e, gdzie pokazywałem ekwipunek pod C S A dwa ze skinami za dwadzieścia złotych do każdej broni, więc wbijajcie sobie obczaić, bo już tam ponad trzy tysiące wyświetleń i to bardzo fajnie się skaluje i no nagram za niedługo też takie podobne zestawienie, bądź jakąś topkę. No i co, lecimy dalej. Teraz yy, ekwipunek będzie Krzemu. Okej, no zobaczymy, czy Krzemu ma coś tutaj. Okej, okej, ma coś w ekwipuneczku, to już na pewno widzimy. Dobra, jest tutaj Bowie Knife, e, Rust Coast i Uspik. E, zabójstwo potwierdzone. No i zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, co dalej. I mamy tutaj też dwa tysiące sześćset. Ej, <laughs> podobne strasznie tak wartościowe ekwipunki, no poza tym szesnaście złotych. Mamy kostkę budżetową jak najbardziej, ale jest kostka. Do tego wlatuje Phase jeden Gamma Doppler. Jeszcze z, no w sumie chyba kolorystycznie pasującymi nieco naklejeczkami. Sprawdzimy to jak najbardziej. Uhuhu. No ej, ten mynios mocno pasuje. Akurat, bo tu się mieni takim fioletem, no nie? Nawet nie wiedziałem, że tak na Phase jeden jest. I to w którą stronę bym nie obrócił, to jest tutaj fiolet. A to ciekawe. I ten mynio, no fajnie. Ale ciekawe, jakby to na przykład było holo, no nie? W sumie bym musiał sprawdzić, bo nie wiem do końca, jak wygląda. Pasowane tak po prostu jest w miejsca dobre, no. Propsik za takiego jeszcze krafcika, jak ty go robiłeś. No i co, wracamy sobie do ekwipuneczku, co my tu jeszcze mamy? Rękawiczki, okej, spoko, też po prostu takie budżetowe, tak samo jak i koska. Nie mówię, czy brzydkie, czy nie brzydkie, bo no rozumiem, że po prostu niektórzy po prostu chcieliby mieć rękawiczki czy kosę. Ja na przykład jak miałem, przypuśćmy, taki ekwipunek do trzech tysięcy czy tam do dwóch, to ja po prostu wrąbane miałem w kosę, tym bardziej w rękawiczki. Chciałem mieć po prostu fajne skiny do grania, no nie? No bo uznawałem, że kosę tam co do biegania tylko. Dobra, mamy tutaj tego spika wcześniej wspomnianego. Galil? Nie wiem, czy to nie wykracza trochę poza twoje potrzeby, ale no, może grasz Galilem częściej niż Kałachem. Ja wolałem na przykład zamiast tego Galila e, dopłacić sobie do M-ki, do A W P na przykład i mieć ją w stanie field tested.
E, no, ale to, to, to już rób co chcesz. Jest spoko jak najbardziej, no nie? Fajny skinek, nieistotna w sumie już cena, cena, bo i tak masz tu fajnie to wszystko porozkładane. Famasik, wszystko, jeszcze tutaj masz, no niby low procent tego fade'a, ale fajnie wygląda akurat na M P siedem fade'ik, tak samo jak na rewolwerku. To mogliśmy zobaczyć w poprzednim odcinku, sobie sprawdźcie u Menelixa ostatni ekwipunek, jak się ten rewolwer fade zarobi się mienił. I jeszcze inwestycje, magazynek, cztery siedem, y, czterysta siedemdziesiąt prawie że przedmiotów, dwie muzyczki, dwie? Dwie muzyczki. Co? Spo-, fajny odci-, fajny, fajny odcinek, fajny ekwipunek, jak najbardziej masz do tych playskinów całkiem, e, do, wartościowe też, no nie? Te playskiny, tak, tak chciałem właśnie to powiedzieć. No i co? Fajnie. Lecimy dalej. E, i kogo my tu mamy? Natus, później Shadik, Kaktusik. Albo to będzie na ostatni film, na następny film, po prostu, żeby za długo też nie było to. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wbijecie, no powiedzmy, albo nie będę mówił ilości, po prostu wbijajcie, jeśli chcecie zobaczyć następny odcinek szybciej, bo to mnie zmotywuje. Ostatnio bardzo fajnie wyświetlonka siadały, więc jak najbardziej lecimy z tą falą ponownie. Dzięki za oglądanie, siemano.